Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś pierwszy dzień czerwca, czyli Dzień Dziecka. No i właśnie z tej okazji gościmy dzisiaj dwóch panów, pan Paweł Zawieja i Jarosław Juszczak. Chcemy zaprosić Was na pewien koncert nietuzinkowy, a o tym już opowie nasz gość.
Słuchajcie, moi kochani, z racji takiej, że dzisiaj mamy pierwszego czerwca, czyli Dzień Dziecka, Święto Dziecka, robimy koncert właśnie dla jednego dziecka, czyli tak dokładnie dla Gabrysi. Chcemy jej pomóc w rehabilitacji. Ten koncert odbędzie się dwudziestego czwartego czerwca, tutaj u Was właśnie na amfiteatrze. Mój zespół, czyli grupa Two Boys, również tam wystąpi, wystąpi wielu moich znanych przyjaciół, a to wszystko zasługa tutaj Jarka. Ja mam taką małą niespodziankę dla wszystkich dzieci. Przygotowałem tutaj moje płyty, to są dwie różne płyty, jedna taka, druga, słuchajcie, taka. Bojowe zadanie dla rodziców. Wchodzimy na Facebooka telewizji, tam wpisujemy imiona swoich dzieci. Pierwsze cztery osoby, tak? Cztery osoby, które wpiszą imiona, otrzymują nasze płyty.
To może już o samej organizacji koncertu i dla kogo przede wszystkim, to już pan opowie.
To jest koncert dla Gabrysi Chopci. On mie- Ona mieszka w Gnieźnie, ale babcia tu jest mieszkanką Wrześni. Poprosiła babcia mnie o ten koncert, zorganizowanie dla niej. Gabrysia zachorowała trzy lata temu na udar mózgu. No i niestety chodzenie i mowa to jest ciężka. Potrzebna jest rehabilitacja, turnusy rehabilitacyjne, które to są kosztowne niestety. Musi brać już dożywotnie leki. No niestety, no, musimy jakoś pomóc, nie stać obojętnie. Otwieramy, otwier-, otwieramy serduszka, by pomóc Gabrysi. Zapraszamy na koncert dwudziestego czwartego czerwca do Wrzesińskiego, Wrzesińskiego Amfiteatru.
Ja myślę, że jeszcze taka propozycja dla wszystkich, którzy oglądają tę telewizję, na pewno jest dużo tych osób, jeżeli znajdzie się tam dobre, duże serce, które będzie chciało pomóc, to proszę odezwijcie się tutaj do telewizji, a oni już dalej przekażą do nas informacje.
No i potrzebujemy jeszcze y, troszeczkę pieniążków na dokończenie organizacji tego koncertu. No niestety, no, ludzie stoją obojętni, a pieniążki są potrzebne, żeby to dopiąć, żeby wszystko wypaliło. No, zapraszamy do przekazania pieniążków również do y, telewizji tutaj do Wrześni, a my wiemy, co będziemy mieli zrobić. Co zostanie, to przekażemy to wszystko rodzicom Gabrysi.
Drodzy Państwo, powtórzę jeszcze raz, dwudziestego czwartego czerwca, Amfiteatr imienia Anny Jantar. Czekamy na Was.